Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku powiem Wam co nieco o mojej terapii. Yy, bo ja jestem dla siebie terapeutką, jak gdyby co. Yy, mam terapię związaną z panem P. I czyli jakby ktoś nie wiedział, o Patryka chodzi, pana Patryka Dudkę. I mam, mam, noszę, nosiłam jeden z, z nos, mam przy, przy sobie kilka swoich sy, takich sygnetów, czy tam amuletów, jak woli. Tu mam jeden, to jest od tatusia. Tu mam od babci taki pierścień, tylko niestety robi mi się zielono tutaj. Więc to już mi trochę zszedł zielony. I to jest od babci. Od mamy mam taki, taki kamień w kształcie serca. I za chwilę przyjdę. Mam tu od Sandry pluszaka. I chyba to by były wszystkie moje amulety, jakie mogłam dostać. Mogłam mieć przy sobie. A, no i powiedzmy, że to jest od cioci, więc każdego z osobna mam amulet, więc no, pomagają mi w różnych sytuacjach. Na początku bardzo ciężko było. No, raz podjęłam próbę, że chcę zapomnieć, bo naprawdę dużo razy się z nim kłóciłam. Ale później nie wytrzymywałam tygodnia i pisałam do niego poprzez moje kolejne konto, które założyłam. Później znowu poprosiłam, żeby zrobił głosówkę, czy tam wiadomość, żeby mi odpisał na tą, że już kończę, że ja naprawdę czuję, że się świetnie bez niego. No i od-, zrobił tą głosówkę. Wtedy go wszędzie zablokowałam, bo chciałam, żeby on to zrobił, bo on doskonale mnie znał, że ja tego nie zrobię, że nie mam... Po prostu, że ja nie jestem do tego zdolna, żeby go zablokować.
Ale później jakoś dałam radę i zablokowałam go. I żyję już tak, bym musiała się babci i mama nie wiem, czy będzie wiedziała, babci i znajomych podpytać, ile to już będzie czasu, jak już nie mam z nim kontaktu. Jeśli to będzie ponad miesiąc albo więcej, ale daję, że miesiąc, to teraz będzie najgorszy etap terapii, bo będę musiała wejść na strony, czyli na stronę, czyli na YouTube'a Księga Białego Wilka, na którą nie wchodziłam, bo miałam terapię. I żeby mnie dodali na grupy, gdzie on jest, ale żeby tak też wyjaśnili niektórym ludziom, że ja to robię ze względu na terapię. Chcę zobaczyć, jak głowa i jak w ogóle sama zareaguje na to, że widzę go. Więc no. I, no i nie, wystarczy mi, bo chciałam, żeby mi wysłał jeszcze zdjęcie, żebym mogła zobaczyć, jak zareaguje, ale to powinien mi wystarczyć Księga Białego Wilka. No i na razie tyle mogę wam powiedzieć, bo jestem na razie na takim etapie. A co będzie dalej, to wam powiem, czyli będzie może część druga. Więc do usłyszenia!